Rhonda Byrne. Magia. Fragmenty. Czyta Gosia Sośniak. Twoja magiczna przyszłość. Jesteś budowniczym swojego życia i wdzięczność jest twoim magicznym narzędziem do zbudowania najbardziej niewiarygodnego życia. Dzięki tym magicznym ćwiczeniom położyłeś fundament, a używając narzędzia wdzięczności, dodajesz kolejne piętra do gmachu swojego życia. Twoje życie będzie się wspinać coraz wyżej, aż dosięgniesz gwiazd. Dzięki wdzięczności możesz osiągnąć ogromną wysokość i nie ma końca magia, której możesz doświadczać. Jak gwiazdy we wszechświecie jest nieskończona. Wyrażanie wdzięczności słowami jest uprzejme i przyjemne. Odgrywanie wdzięczności hojne i szlachetne, ale przeżywanie wdzięczności jest dotknięciem nieba. Johannes Görtner. Idealnym sposobem na kontynuację jest zachowanie fundamentu wdzięczności i stopniowe budowanie na nim poprzez powiększanie głębi Twojego uczucia. Im bardziej praktykujesz wdzięczność, tym głębiej będziesz ją odczuwać, a wtedy tym mniej czasu będziesz musiała jej poświęcać. Wskazówki. Wykonywanie ćwiczenia Pamiętaj o magii trzy razy w tygodniu albo połączenie go z dwoma innymi dowolnie wybranymi ćwiczeniami magicznymi zachowa Twój obecny fundament wdzięczności w nienaruszonym stanie i pozwoli Ci na budowanie magii w taki sposób, żeby Twoje życie ciągle się polepszało. Możesz na przykład wybrać ćwiczenie Pamiętaj o magii na jeden dzień, magiczne związki na drugi dzień i magiczne pieniądze na trzeci. Wykonywanie ćwiczenia Pamiętaj o magii cztery razy w tygodniu albo połączenie go z trzema innymi dowolnie wybranymi ćwiczeniami magicznymi utrzyma Twoją wdzięczność na dotychczasowym poziomie i przyspieszy działanie magii. Wykonywanie ćwiczenia Pamiętaj o magii pięć razy w tygodniu albo połączenie go z czterema innymi dowolnie wybranymi ćwiczeniami magicznymi nadzwyczajnie zwiększy Twoje szczęście i magię we wszystkich aspektach i okolicznościach Twojego życia. Wykonuj ćwiczenia Pamiętaj o magii pięć razy w tygodniu albo połącz je z czterema innymi dowolnie wybranymi ćwiczeniami magicznymi, a staniesz się prawdziwym alchemikiem, który może wszystko przemienić w złoto.
Dzień jedenasty. Magiczny poranek. Kiedy budzisz się rano, pomyśl, jakim wspaniałym skarbem jest żyć, myśleć, cieszyć się, kochać. Marek Aureliusz. Najłatwiejszy i najprostszy sposób na zapewnienie tego, by czekający cię dzień był przesycony magią, polega na wypełnieniu poranka wdzięcznością. Kiedy włączysz wdzięczność do swoich porannych zajęć, będziesz odczuwać i widzieć jej dobroczynne, magiczne skutki przez cały dzień. Każdy poranek jest pełen okazji, żeby podziękować i to cię nie spowolni ani nie zabierze ci dodatkowego czasu, ponieważ możesz robić to naturalnie, jak mniej więcej wszystko inne, co robisz. Z wypełnieniem poranka wdzięcznością wiąże się dodatkowa premia, ponieważ podczas Twoich codziennych zajęć zdarzają się chwile, kiedy możesz sobie zaszkodzić głównie przez snucie negatywnych myśli, bez zdawania sobie sprawy z tego, że to robisz. Nie będziesz miała miejsca na szkodliwe, negatywne myśli, kiedy twój umysł będzie skupiony na wyszukiwaniu rzeczy, za które powinnaś być wdzięczna. Po tym ćwiczeniu rozpoczniesz swój dzień znacznie szczęśliwsza i bardziej pewna, że dzień będzie wspaniały i że wtedy na własne oczy zobaczysz, jak dzieje się magia. Kiedy zbudzisz się rano na spotkanie z nowym dniem, zanim wstaniesz, zanim zrobisz jedną prostą rzecz, wypowiedz magiczne słowo dziękuję. Podziękuj za to, że żyjesz, że został ci dany kolejny dzień życia. Twoje życie jest darem, każdy dzień jest darem. I gdy naprawdę się nad tym zastanowisz, uznasz za niepojęte, że ktokolwiek może budzić się rano bez podziękowania za kolejny dzień. Jeśli sądzisz, że nowy dzień to nic wielkiego, wtedy spróbuj go pominąć, bez względu na to, czy jesteś śpiąca, czy budzik zbudził cię do pracy, czy wyspałaś się w czasie weekendu. Zaraz po przebudzeniu wypowiedz magiczne słowo dziękuję za kolejny dzień swojego życia. Podziękuj za dobry nocny sen, jaki otrzymałaś. Czy masz dość szczęścia, by spać w łóżku z pościelą i poduszką? Dziękuję. Gdy opuścisz stopy na podłogę, podziękuj. Czy masz łazienkę? Dziękuję. Czy możesz odkręcić kurek i natychmiast codziennie rano popłynie z niego świeża, czysta woda? Dziękuję.
Wyobraź sobie wszystkich ludzi, którzy kopali rowy i kładli rury w całym Twoim kraju, w Twoim mieście, wzdłuż wszystkich ulic, do Twojego domu, żebyś mogła odkręcić kurek i mieć piękną, czystą, gorącą wodę. Dziękuję. Gdy sięgniesz po szczoteczkę i pastę do zębów, dziękuję. Bez nich Twój dzień nie zaczynałby się tak przyjemnie. Dziękuj za ręczniki, mydło, lustro i wszystko w łazience, z czego korzystasz i co sprawia, że czujesz się odświeżona, rozbudzona i przygotowana na spotkanie z dniem. W czasie ubierania się pomyśl, jakie masz szczęście, że masz ubrania i że możesz wybrać, co na siebie włożysz. Dziękuję. Pomyśl, ilu ludzi brało udział w wyprodukowaniu różnych elementów garderoby, które wkładasz i nosisz w ciągu jednego dnia. Całkiem możliwe, że ubrania, które nosisz w ciągu jednego dnia, pochodzą z wielu krajów na planecie. Podziękuj każdemu. Czy masz buty? Szczęściara. Wyobraź sobie życie bez butów. Dziękuję za buty. Zawsze cieszyła mnie myśl o nowym dniu, o świeżej próbie, o jeszcze jednym początku, może z odrobiną magii czekającą gdzieś za porankiem. J B Priestley. Uczyń dzisiejszy dzień tak dobrym, jak to tylko możliwe, ćwicząc skoncentrowaną wdzięczność i dołączając magię do swoich porannych zajęć. Od chwili, gdy otworzysz oczy, dopóki nie włożysz butów albo nie skończysz się szykować, wypowiadaj w myślach magiczne słowo dziękuję, kierując je do wszystkiego, czego dotykasz i używasz. Kolejność Twoich porannych czynności nie ma znaczenia. Możesz używać ćwiczenia Magiczny Poranek jako przewodnika i przystosować je do swojego planu porannych zajęć. Jeśli się budzisz i najpierw jesz śniadanie, wtedy dotykając i używając każdej potrzebnej rzeczy, wypowiadaj magiczne słowo dziękuję. Podziękuj za poranną kawę, herbatę, sok owocowy, śniadanie. Dzięki śniadaniu Twoje poranki są przyjemne i masz energię na dalszą część dnia. Bądź wdzięczna sprzętom kuchennym, których używasz, żeby przygotować śniadanie, lodówce, podgrzewaczom, talerzom, kuchence.
Tosterowi, ekspresowi do kawy czy czajnikowi. Każdego dnia, bez wyjątku mówię dzię, gdy stawiam jedną stopę na podłodze i kuję, gdy moja druga stopa dotyka podłogi. I w ten sposób, gdy obie stopy pierwszy raz tego dnia poczują podłogę, mam wypowiedziane słowo dziękuję. Gdy idę do łazienki, przy każdym kroku wypowiadam w myśli magiczne słowo dziękuję. Potem powtarzam w myśli podziękowania, gdy dotykam i używam każdej rzeczy w mojej łazience. Gdy się ubieram i szykuję, czuję się taka szczęśliwa, że mogłam skakać z radości. I kiedy czuję się taka szczęśliwa, wiem, że moja wdzięczność zadziałała i mam gwarancję, że ten dzień będzie magiczny. Z każdą godziną naprawdę czuję się tak, jakbym miała w sobie magiczną moc, ponieważ zdarza się jedna dobra rzecz po drugiej. I gdy dzieją się kolejne dobre rzeczy, jestem jeszcze bardziej wdzięczna, co przyspiesza magię i wtedy dzieje się jeszcze więcej dobrych rzeczy. Znasz takie dni, kiedy wszystko po prostu idzie jak po maśle? Cóż, tak właśnie jest po magicznym poranku, ale w zwielokrotnieniu. Książka zawiera praktyczne ćwiczenia, które poprowadzą cię głębiej. Dziękuję, że słuchasz. Jeśli chcesz, wracaj do tych słów tak często, jak tego potrzebujesz. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, bo magia działa, kiedy wracasz.